Cześć, Marek, broker maszyny. Zwróćcie uwagę na to, jak to idzie i jakie przeszkody potrafimy pokonywać. Budowa, teren, ciężkie warunki. Wiemy, czego oczekujecie od naszych maszyn i dlatego testujemy je dla Was na naszym poligonie. Jest to sprzęt, który stworzono po to, aby radzić sobie w terenie. Michał uwielbia takie zabawy. Cechą szczególną tej maszyny to genialne zabezpieczenie podwozia wałów napędowych oraz ogromna pojemność. Dawno nasze wewnętrzne testy nie przykuły takiej publiki. Możemy się poruszać po szosie, możemy się poruszać po budowie. Nie podlegamy pod inspekcję transportu. Cóż mówić więcej? No i zużycie paliwa, które w porównaniu do innych maszyn jest minimalne. Nie będziemy wam pokazywać w akcji nic pustego. Dobrze wiecie, jak w takim terenie będzie sprawować się wywrotka. Nie wróżę jej dobrej sytuacji. Zresztą sam widzę po swoich butach, co tu się dzieje. Sprawnie, efektywnie.
D'avino D dwanaście, wozidło sztywnoramowe w układzie obu osi skrętnych. Zaletą obu osi skrętnych jest to, iż naciski zawsze rozłożone są po kra-, po kwadracie, więc w miarę ciężko jest to wozidło wywrócić. Niektóre wozidła przegubowe mają, e, w celu zabezpieczenia wywrotki układ stabilizacji ramy, gdzie stabilizują nam to dokła-, dodatkowo, e, siłowniki hydrauliczne. Zwróćcie też uwagę na zabezpieczenia części dolnej, która wywrotka w takim terenie dorówna tej maszynie. A pamiętajmy, że w terenie zużycie paliwa wozidła będzie nawet dziesięć razy niższe niż wywrotki z załączonymi napędami i reduktorami.